Chłopaki się rozstawiają, zaraz będzie tu magia grana. Magia kina. Nie jest nasz pierwszy kontakt z Taycanem, bo byliśmy na szkoleniu modelowym. Robiliśmy filmy szkoleniowe dla Porsche, więc tą całą teorię przyjąłem już. Tutaj mamy samochód w wersji turbo, czyli tej środkowej, bo występuje Taycan 4S, Turbo i Turbo S. I ten nasz ma 625 koni i ma taką funkcję, że na 2,5 sekundy robi się tam 650 czy 680 koni. Do setki przyspiesza w 3,2 w idealnych warunkach. Ale to jest, wydaje się, dużo szybciej. Gdziecie w fotel nie hałasuje. Jest bardzo szybkim wozem. No i z tyłu się spoko siedzi, bo oni mówili, że z tyłu jest ta niska pozycja, bo ten samochód jest dosyć niski. Ale fotele są nisko zamontowane i jest wystarczająco dużo miejsca. Spoko jest to, że fajnie muzykę słychać, bo jest bardzo cicho w środku, można rozmawiać i nagrywać rozmawianie i żaden hałas nie przeszkadza. Zwraca uwagę, wszyscy się za nim oglądają. Przyciąga wzrok, zwłaszcza w tym białym kolorze, bo jest spoko. Te zielone blachy mocno do niego nie pasują. Minus jest taki, co dzisiaj zauważyliśmy, że on długo się nagrzewa, wnętrze. Jak się wsiada do zimnego auta, co nie stoi w garażu, to po prostu jest tak zimno w środku i przez długi czas trudno go nagrzać. Znaczy trudno, no dłużej się nagrzewa niż standardowy samochód. Na to wygląda. Nie wiem, czy on przejeżdża te 400 km, ale my jeździmy, jeździmy, ten zasięg dosyć pomału spada. I mamy takie przemyślenia, że jak nim trochę pojeździliśmy, to wydawało nam się, że jest super ekstra fajnym wozem i bardzo szybkim. Ale musieliśmy się przesiąść do drugiego auta, do Carrery 4S Cabrio. No i jednak jednogłośnie stwierdziliśmy, że 911 to 911. I żaden Taycan nie zagrozi jej pozycji. Co do karoserii, to mi przypomina coś takiego, jakby na kokpit i napęd została naciągnięta skóra, bo on takie ma kształty opływowe dosyć. Mazda RX-7 ostatnia właśnie też była podobnie zaprojektowana, że była taka opływowa, kształtna. No dobrze wygląda, dobrze jest. Bardzo szybkim, ładnym samochodem. Nasz Taycanik. Ninetiuszka, tobie jak się podoba?
Bardzo mi się.
Bardzo? Mógłbyś takim jeździć?
Mógłbym takim jeździć. Jest cichutko. Dobrze by się setki nagrywało.
Idealnie. Puść jakąś muzę 90. I teraz tak, ja kręcę jak ty kręcisz i w montażu wjeżdża teraz bang.
Jak myślisz?
Pierwszy moment zakierał Taycana nowego. Nisko się siedzi, głęboko. Spoko, szklany dach. Białe auto ma najlepsze felgi, jakie do tej pory widziałem, a już parę ich widziałem. Tutaj panel dotykowy. Tutaj kolejny. Sport Chrono. No, chłopaki się przygotowują, będziemy coś nagrywać. No fajny wóz, a tam jeszcze będziemy dzisiaj nagrywać 11 Cabrio. No i ja bym miał do ciebie prośbę. Mógłbyś opowiedzieć historię pewnego lusterka?
<laughs> To może ty opowiedz, co zrobiłeś z tym lusterkiem.
No.
Sytuacja wyglądała tak, że był zaparkowany bus tak ciasno, że trzeba było się męczyć wyjazdem. I Paweł kierował, a ja kierowałem jego. Trzeba było wjechać na krawężnik, na kawałek trawnika i stał słupek. I uznałem, że nie przejdzie samochód, jak się nie złoży lusterka, więc je złożyłem. Tylko nie wiedziałem jeszcze wtedy, <laughs> że one się nie składają.
Że już go nie rozłożę. Tak.
Ukręciłem łeb tej sprawie. A to jest jedyny samochód w Trójmieście, który ma hak. A nam wiadomo, hak jest potrzebny do kamerowania Kameruna. A to tutaj stoi samochód, który będzie kamerowany. Jest godzina 6 rano. Myje się auto. A my zaraz jedziemy na starówkę kamerować. Mamy trochę materiałów zakulisowych, które nasz szanowny pan montażysta właśnie umieści
Dlaczego?
Weź, masz telefon?
do naszego vloga.
No.
Weź włącz na tym, niech nagra jak to jest lusterko.
No, incepcja zrobimy. A ty włącz o teliku fragment filmu.
Mr. Brain.
I sytuacja wygląda tak, że mamy pewne przemyślenia dotyczące nowego Porsche Taycan. Paweł jara się Taycanem, przejechał się nim, mówi: o kurwa, zajebisty. Nagle wsiadł w 911 Cabrio 4S i co powiedział?
O kurwa, zajebiste.
Dokładnie tak powiedział.
Karta płatnicza.
Sytuacja jest taka, czekaj, kurde, straciliśmy lusterko i nasz szef jedzie na power tape'ie. Weź go nagraj.
Gdzie jest karta?
Co poszło nie tak?
Gdzie jest karta, pytam. Płatnicza. Gdzie jest karta płatnicza?
Czekaj, mamy, poczekaj.
Gdzie jest karta płatnicza, Paweł? Masz ją? Czy w płaszczyku?
Z kluczami na chatę leżała.
Ej, chłopak.
No powiedz, co się stało.
Seria niefortunnych zdarzeń. Po prostu wszystko było dobrze i nagle wszystko poszło w pizdu.
Doprowadził.
W prawo. W prawo.
W prawo? Jesteś pewny? Ja po prostu pojechałbym tak. Od Lelka jechał przez miasto, przez Sopot i ten, do Gdańska.
Do Gdańska?
Ewentualnie może na zdjęcie popatrzcie, albo do Gdyni. Trzy kółka po starówce, jakieś takie wkoło dworca i gdzieś tam wiadukciki są takie o rzeczy jakieś i do domu. No Menelowi się śpieszy, ale coś tak nie bardzo. Ale kurwa, wyglądało, jakby się stałem, to kurwa. Dobrze to ty zrobił. Kurwa, co wyjebałeś? Byłoby, nie?
No i się kameruje. Nie można wyświetlić mapy. Muszę to ogarnąć, jak to pozmieniać sobie te ustawienia wyświetlacza. Bo ten na dole wyświetlacz to jest od klimatyzacji. Zegarek. Sport Chrono. I tu duży wyświetlacz. Super fajna kierownica. Tu pokrętła te do trybu jazdy to są świetne rzeczy. Dobra, skupię się teraz na nagrywaniu.
Jedziemy właśnie odstawić Taycana, bo skończyliśmy jego zdjęcia. Jest ograny jak stoi, jak jedzie, jak frunie, jak pływa. Chciałem wam pokazać po pierwsze, jak wyglądają fajnie te zegary, a po drugie to jest taki selektor od biegów. I tutaj się klika w górę i w dół tym przełącznikiem i wrzucają się te biegi, co jest spoko. No i mam jeszcze kilka plusów Taycana. Po pierwsze, jeśli chodzi o wygląd, bo już mówiłem, że ta karoseria wygląda tak, jakby została skóra naciągnięta na kokpit i napęd. Tak jak w RX-7 w Maździe ostatniej RX-7, bo ich tam było kilka. I jedziemy tutaj do Porsche Centrum Sopot odstawić Taycana i bierzemy na zdjęcia jeszcze jeden wóz, który mi się podoba znacznie bardziej niż Taycan, ale muszę przyznać, że fajnie się nim jeździ. I wcale nie chce się jakoś bardzo cisnąć. Parę razy przyspieszyć, poczuć to uderzenie jest spoko, ale taka jazda właśnie dla relaksu i niestresująca to jest też całkiem fajne uczucie w takim Taycanie. Dobra rzecz, wszyscy się na niego mocno patrzą. To też jest spoko, nie wiem, czy będzie widać. Tam z tyłu jedzie elektryczny Nissan Leaf. Nie wiem, czy widać w lusterku. Nie widać. Też ma zieloną blachę. Ale Leaf to wygląda właśnie prawie jak zwykły samochód. A Taycan to kosmita. Tu pojechał ten Leaf. A Taycan to kosmita. Spróbuję pokazać jego przyspieszenie. Jesteśmy w trybie sport. I powiedzmy od 30. Momentalnie 90. Po prostu chwilę to trwa. I gniecie w fotel. Dobra, odstawiamy Taycana i bierzemy drugi wóz.
To się A, dobra, już się ściągnęło.
Jest w porządku.
Trochę się tych bander nawciągałem.
Pływał pan?
O panie, 36 lat pływałem.
A gdzie pan pływał?
Najpierw 10 lat w Klo, a później na obcej banderze.
Oż kurde.
A jeszcze wcześniej byłem 3 lata w wojsku marynarce wojennej na Helu.
Co pan mówi?
No?
A gdzie pan był najdalej?
Gdzie byłem? <laughs> Panie, cały świat zjechałem.
No.
Kuba, może bardziej naciągnij tą swoją?
Cały świat?
Panie, kurde, zapytaj się pan, gdzie ja nie byłem.
A gdzie pan nie był jeszcze?
Gdzie nie byłem? No na Alasce gdzieś tam, kurde.
Gdzieś tam w dalekich Chinach nie byłem. A tak to panie, no wszędzie. Wszystkie morza praktycznie.
No to rewelacja.
Ja. Easy, easy, kolega, kolega.
Ten to wędkarz, supła zawiązał jakiegoś, jakby żyłkę wiązał.
Tu nie chodzi o węd, tu chodzi o tą knagę, nie? To jest knaga, o.
No.
To się ją bierze na wszędzie. I tak. I tak.
Uczyli na AWF-ie. Pamięć nie ta.
I dobra. Tamta trzeba się rozplącze.
No to się jakiś amator wiązał.
Trzeba ją dać. Trzeba ją dać.
Amator jest.
Po to jest knaga, żeby ją... Tylko nie pływałem na żaglowcach.
I co, w każdym porcie inna dziewczyna?
Brazylię to ja znam lepiej jak Gdynię.
Co pan mówi? A Brazylijki?
Ła, fajne dziewczyny. Fajne, Brazylia, Kolumbia, Argentyna, Wenezuela.
Pięknie, dziękujemy za pomoc.
Ekwador, fajnie.
Tam stoi bus i jest taki wiatr, że jak położyłem z naszą drogocenną śrubą woreczek, to przywiało go aż tutaj, kurwa.
Taki mini.
Taki minio, taki wiatr. A to nie jest jedyna pechowa kwestia, bo to lusterko nędzne oberwałem wczoraj. Czaisz? Położyłem woreczek z tą śrubą na tym i aż tam znalazłem. To żabi? Powinien Górala Nosorożec grać.
Nie a, nie spodziewałem się.
No i to jest właśnie wóz, który bym wolał zamiast Taycana. 4S Cabrio. No, pan nawet pogwizdał, pokazał ok. Piękne to lusterko.
Co tam, mistrzu?
Możesz pudło przynieść i będziemy montować mantę.
Ja mam tutaj wszystko, ja nie wziąłem pudła.
A, okej. Ciekawe, co się okaże, że zaraz nie ma.
Coś zawiewa. Przejściówka jest? Na kablu?
Jest. No tam są.
Montujemy nasz montaż. Stój.
Co tam?
Lubisz kabriolety?
Bardzo. Tego chyba najbardziej. No nie. Po Maździe. To co?
No to zakładamy riga i ruszamy.
A, już teraz? A nie tam?
Ty, a gdzie jest ten? Od Ronina. Bo tam jest śrubokręt przecież.
Chodź zapytamy, kurde, szefa.
Mistrza.
Mistrza.
Co to gdzie jest kurwa?
Gdzieś pudło Dronina, bo tam jest śrubka do monta.
Nie wiem. No pewnie w Taycanie. No nie przepakowaliście Taycana.
No. Daj kluczyk do Taycana.
No to słuchajcie, Paweł dronował, właściwie ja dronowałem.
Ja dronowałem.
Ja nagrywałem salon i macie do mnie pretensje, że jeszcze kurwa nie przełożyłem bagażnika.
Daj mi ten.
No ty, no bo powinieneś pilnować śrubki.
Daj kluczyk, poczekajcie, tu pojadę szybko, przełożę.
No stary.
Jadę z tobą.
No to niech siedzi.
Czekaj mistrzu, nie zostawię. O, słaba bateria, my akurat do nagrywania. Pięknie. Paweł, ty masz kabel do telefonu swój? Słaba bateria. 0%. No Thierry używał. Patrz jaki daszek.
Jak używał Thierry?
Widać daszek? Thierry, kurwa, 0% baterii. Dostałem kamerę od ciebie.
Nie mam, zostaw to.
Ja wziąłem kamerę, bo ten... Kartę zrzucałem, nic nie używałem jej.
No i co, włączę?
Ty używałeś, a baterie gdzie są zapasowe?
No w domu są.
No właśnie.
No kurwa, no to idę po kabel, jak ja to podłączę? To musi ładować. Ja pierdolę. No kurwa. A ty nie masz do telefonu kabla, naprawdę? A gdzie leży? Ja pierdolę.
Nie wiem, czy to będzie widać. Chciałem pokazać, jak działa ten selektor. Trzeba go tak dosyć mocno nacisnąć i wtedy przeskakuje z D na R, bo po środku jest jeszcze N. I co jeszcze chciałem pokazać? To są tryby jazdy. Przyciskiem się przełącza. Jeśli chcemy tutaj tym niby prędkościomierzem sterować, to się włącza. Tutaj jest komputer. Żółty obrotomierz może być, Power Master albo mapa, rozszerzona mapa, kamera noktowizyjna. I w trzecim mamy tutaj też ustawienia tryby jazdy, multimedia, sport, chrono, podróż. Wszystkie komputerowe sprawy. Jeszcze chciałem pokazać Sport Plus, jeśli chodzi o zawieszenie, da się zrobić, trochę go obniżyć na torze. Trochę podnieść, jeśli potrzebujemy, a na sportowym ustawieniu jest w położeniu neutralnym. Tam stoi wóz, którym będziemy jeździć, bo tym zielonym Macanem też jeździliśmy, trochę mieliśmy go nagrywać, ale zrezygnowaliśmy na rzecz lepszych zdjęć 911 i tego Taycana. Teraz go podłączę do ładowania, muszę wypakować, rozpakować i tak dalej. No i po zaparkowaniu wciskamy oczywiście park i tu jest guzik wyłączenia. Taycan. Ciekawostka jest taka, że on ma z obu stron gniazda ładowania. Z tej strony podłącza się prąd z superchargera, z tamtej strony w domu z gniazdka. Muszę obczaić, jak to dokładnie się robi.
Właśnie oglądałem tam kurde w internecie teraz takiego Niemców takich inżynierów, na to, jakiegoś drona X Pro wymyślili tam z tego.
Aha.
Bardzo łatwy w obsłudze, bardzo lekki, z kamerą. Kurczę, no 373 zł.
Niedużo.
Jakaś rewelacja, no ostatnio, kurczę.
Nie wykryto samochodu.
I go składa go w takiego tego robota, nie małego. No, do torby. Naprawdę fajne.
Nawiązanie połączenia.
No dobra, to sobie tego, panowie działajcie, a
Działamy, dzięki.
na fajna to ja tu jestem, jak skończycie to.
Wpadniemy do pana, pojawimy się.
Dobra.
A to nasz kolega.
Nawiązywanie połączenia. Co on tu nawiązuje połączenie tyle czasu? O, jest coś, dobra. Coś się pojawiło. Podaj swój PIN.
Paweł, może chcesz kluczyk?
Oj dobra, kurwa, nie rób mi zdjęć, dawaj, jedziemy.
Taycan Turbo. Jak tam, Minio?
W porządeczku.
Znowu im się udało?
Znowu im się udało.